Wśród ciszy cmentarza budzi się pamięć. Święto Wszystkich Świętych i Dzień Zaduszny przypominają o miłości silniejszej niż czas. Zatrzymajmy się, zapalmy światło, wypowiedzmy imię. To nasza prosta modlitwa.
Cmentarz rozkwita lampami jak ogrodem, a cisza uczy wdzięczności i pokoju. Kto kochał, ten wierzy, w drobnym, ciepłym płomieniu jest droga do tych, których już nie ma pośród nas. Ostatnia dekada października jest związana ze zbliżającymi się świętami Wszystkich Świętych i Zaduszek, jest czasem refleksji. Na lekcjach oraz zajęciach z pedagogiem specjalnym uczniowie zgłębiają istotne zagadnienia, takie jak rola pamięci o zmarłych oraz sposoby wyrażania wdzięczności osobom, których już z nami nie ma.
Dwa ważne dni pierwszego listopada, Wszystkich Świętych. Dzień radości i wspomnienia ludzi świętych. Odwiedzamy groby bliskich. Drugiego listopada, Dzień Zaduszny, Zaduszki, modlimy się za wszystkich zmarłych. Zapalamy znicze, wspominamy zmarłych w rodzinie.
W te świąteczne dni cmentarz pulsuje ciepłym światłem zniczy. Między alejkami szumią jesienne liście, a kolorowe chryzantemy tworzą miękkie dywany pamięci.
Wspólna praca przy grobach uczy troski i pamięci. Tak przekazujemy naszym dzieciom wartości wpisane w polską kulturę.
W czasie święta zmarłych widzimy wiele pięknych symboli, które przypominają nam o bliskich, którzy odeszli. Znicz to światło pamięci, które nigdy nie gaśnie. Chryzantemy mówią o szacunku i wdzięczności. Krzyż to znak wiary i nadziei, a jesienne liście przypominają, że wszystko ma swój czas. Modlitwa i chwila ciszy to nasz sposób, by powiedzieć: pamiętam, dziękuję, kocham.
Chryzantemy to kwiaty jesieni, ich kolory też coś znaczą. Biały to czystość, żółty ciepło i radość, a fioletowy spokój i zaduma. Każdy z nas zna kogoś, kogo już nie ma. Pamiętamy o nich, bo byli dla nas ważni. Ich dobro, uśmiech i miłość zostają z nami na zawsze. Dlaczego pamiętamy? Bo kochaliśmy tych ludzi, jesteśmy im wdzięczni, chcemy, by ich dobro trwało.
To chwila ciszy i wdzięczności. Dla żołnierzy, których imion nie znamy, a którym tak wiele zawdzięczamy. Niech płomień pamięci nigdy nie gaśnie. Pamięć o zmarłych to nie tylko wizyta na cmentarzu. Możemy ją okazać, robiąc dobre rzeczy, pomagając komuś, uśmiechając się, albo rysując własne światełko pamięci.
Każdy z nas może zapalić swoje światło pamięci, nawet symbolicznie, w sercu. Pamięć i dobro to światło, które zawsze świeci.
Kończymy prezentację, ale nie kończymy pamięci. Zabierzmy ze sobą spokój, życzliwość i ciche światło, które łączy.
Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. I ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnia, czy ostatnia pierwszą.